W tym filmie chciałbym pokazać, jak korzystać z czata GPT, czyli budować swoje pierwsze pytania, które nazywane są także promptami. Za pomocą języka naturalnego pogadam z czatem o tym, jak definiować sztuczną inteligencję, a także poruszę tematy takie jak aktorka wszechczasów, budowanie quizów, które można wykorzystać w pracy dydaktycznej. Pokażę, jak można zapisać wygenerowane quizy w postaci pliku HTML lub CSV oraz jak szybko je importować do MS Forms. Zaprezentuję przykład wykorzystania czata GPT do analizy danych oraz zastanowię się, o czym tak naprawdę jest piosenka Hotel California. Należy dodać, że celowo w tej prezentacji pokazuję zrzuty ekranów, a nie nagrywam działania czata GPT w czasie rzeczywistym, gdyż prezentacja musi być krótka, treściwa i nie może trwać zbyt długo. Dodajmy jeszcze, że korzystając z czata GPT posługuję się klawiaturą, za pomocą której wpisuję swoje pytania, a sztuczna inteligencja także odpowiada w formie tekstowej. Jak włączyć opcję korzystania z mikrofonu w celu zadawania pytań, na które odpowiedzi uzyskamy w formie tekstowej, ale także w formie dźwięku z głośnika, opowiem w kolejnych filmach. Natomiast w tej prezentacji korzystam nie tylko z czata GPT, ale także aplikacji Text to Speech, która generuje głos narratora, po to żeby film był łatwiejszy do przyswojenia. Warto też zauważyć, że w tym filmie korzystam z darmowej wersji czata GPT, czyli wersji, do której każdy ma dostęp po założeniu konta, natomiast jakie są możliwości płatnej wersji czata, czyli wersji 4.0, opowiem w kolejnych filmach. Na początek chciałbym zapytać o sztuczną inteligencję, ale najpierw się przedstawię. Cześć, jestem Adam. Chat GPT odpowiada, cześć Adamie. Jak mogę dzisiaj pomóc? Następnie chciałbym dowiedzieć się czegoś o sztucznej inteligencji. Wpisuję zatem następującego prompta: powiedz w dwóch akapitach, czym jest sztuczna inteligencja. Użyj zrozumiałego języka. Chat GPT odpowiada, sztuczna inteligencja, SI, to obszar informatyki, który koncentruje się na tworzeniu programów i systemów komputerowych, które zdolne są do wykonywania zadań, które zwykle wymagają ludzkiej inteligencji. SI ma na celu naśladowanie pewnych aspektów ludzkiego myślenia i rozumienia, aby komputer mógł podejmować decyzje, rozwiązywać problemy, uczyć się i reagować na zmienne sytuacje. To osiągnięcie opiera się na algorytmach, sieciach neuronowych i uczeniu maszynowym. Sztuczna inteligencja ma wiele zastosowań, takich jak analiza danych, rozpoznawanie obrazów, tłumaczenie języka naturalnego, autonomiczne pojazdy, systemy rekomendacyjne i wiele innych. Dzięki SI możemy tworzyć programy, które potrafią przetwarzać ogromne ilości danych szybciej i dokładniej niż człowiek oraz podejmować decyzje na podstawie analizy danych. Sztuczna inteligencja rozwija się dynamicznie i ma potencjał do zmiany wielu dziedzin, wprowadzając innowacje i ułatwiając życie ludziom na wiele różnych sposobów.
Spróbujmy teraz czegoś innego. Zapytajmy o najwybitniejsze aktorki wszechczasów. Moje zapytanie brzmi następująco: kto jest najwybitniejszą aktorką filmową wszechczasów? Wymień 5 topowych aktorek. Chat GPT odpowiada, określenie najwybitniejszej aktorki filmowej wszechczasów jest subiektywne i może zależeć od osobistych preferencji. Jednakże istnieje wiele uznawanych aktorek, które przez lata zdobyły uznanie za swoje osiągnięcia w świecie kina. Oto 5 topowych aktorek, które często są wymieniane w zestawieniach jako wybitne w historii kina. Pierwsze, Meryl Streep. Meryl Streep jest jedną z najbardziej utalentowanych i wielokrotnie nagradzanych aktorek w historii kina. Zagrała w niezliczonych filmach, zdobywając liczne nagrody, w tym 3 Oscary. Drugie, Katharine Hepburn. Katharine Hepburn była ikoną kina złotej ery Hollywood. Zdobyła 4 Oscary, co do dziś pozostaje rekordem wśród aktorek. Trzecie, Audrey Hepburn. Audrey Hepburn to legenda kina, znana ze swojego uroku i talentu aktorskiego. Zagrała w filmach takich jak Śniadanie u Tiffany'ego i zdobyła wiele nagród. Czwarte, Ingrid Bergman. Szwedzka aktorka Ingrid Bergman zyskała międzynarodową sławę dzięki swoim rolom w klasycznych filmach, takich jak Casablanca. Zdobyła 3 Oscary. Piąte, Elizabeth Taylor. Elizabeth Taylor była jedną z najbardziej znanych i uznawanych aktorek w historii. Zdobyła 2 Oscary i wystąpiła w wielu ikonicznych filmach, takich jak Kleopatra. To tylko kilka przykładów, a lista utalentowanych aktorek jest znacznie dłuższa. Wybór najlepszej aktorki zależy często od osobistych preferencji i kryteriów oceny, więc istnieje wiele różnych opinii na ten temat. W kolejnym zapytaniu chciałbym zobaczyć, jak chat GPT daje sobie radę z tworzeniem quizów i testów, które możemy wykorzystać do zabawy lub w pracy dydaktycznej. Zacznijmy od czegoś prostego. Moje zapytanie brzmi następująco: utwórz test 5 pytań na temat geografii Europy. Do każdego pytania pokaż 3 odpowiedzi i wskaż odpowiedź poprawną. W odpowiedzi chat GPT generuje listę 5 pytań wraz z 3 odpowiedziami i wskazaniem odpowiedzi poprawnej. Możemy sobie zatem powiedzieć o pierwszym praktycznym wykorzystaniu czata GPT w pracy nauczyciela, czyli szybkim tworzeniu testów sprawdzających dla studentów. W tym miejscu należy jednak przypomnieć o konieczności weryfikacji treści podawanych przez chat GPT, gdyż nie zawsze są one poprawne. Wydaje się jednak, że nauczyciele, którzy weryfikują wiedzę studentów, znają się na rzeczy i nie będą mieli z tym problemów. Natomiast chat GPT jako asystent tworzenia quizów i testów jest bardzo pomocny w codziennej pracy dydaktycznej. Ale pójdźmy krok dalej. Chciałbym teraz, żeby chat GPT zaprezentował ten quiz w postaci strony internetowej, czyli żeby zapisał go w języku HTML. Moje zapytanie jest następujące: utwórz kod HTML, w którym będzie zawarty powyższy test.
W odpowiedzi chat GPT generuje kod w języku HTML, którego fragment widzicie po lewej stronie, a który skopiowany i wklejony do notatnika, a następnie zapisany pod nazwą test.html stanowi stronę internetową z naszym geograficznym quizem. Muszę w tym miejscu dodać, że nasza strona internetowa z quizem nie jest jeszcze w pełni funkcjonalna, gdyż brakuje w niej skryptu odpowiadającego za poprawne działanie naszego testu, czyli przesyłanie odpowiedzi poprzez formularz. W tej programistycznej kwestii chat GPT także może nam pomóc, ale zostawmy na razie tę kwestię i idźmy dalej. Możemy także ten quiz zapisać w postaci pliku CSV po to, żeby nasz test otworzyć w Excelu. Oto moje zapytanie, zapisz ten quiz w pliku CSV. Kolumny są następujące: numer pytania, treść pytania, odpowiedź A, odpowiedź B, odpowiedź C, odpowiedź poprawna. Po prawej stronie widzimy kod wygenerowany przez chat GPT, który następnie kopiuję i wklejam do notatnika oraz zapisuję plik pod nazwą quiz.csv. Następnie otwieram arkusz kalkulacyjny Excel, klikam na zakładkę dane i wybieram opcję z pliku tekstowego CSV. Efekt w Excelu widać na dole po prawej. Widzimy zatem, że treści wygenerowane przez chat GPT, w tym przykładzie quiz, możemy w łatwy i szybki sposób zapisywać w różnych formatach, po to żeby móc te treści wykorzystywać w innych aplikacjach. Aby uzyskać nasz geograficzny quiz w takiej postaci, żeby można było go szybko zaimportować do Microsoft Forms, musimy posłużyć się trzema zapytaniami. W tym miejscu warto powiedzieć, że po kilku dniach korzystania z czata GPT zaczyna nam się wydawać, że może rozmawiamy z maszyną myślącą, że możemy używać skrótów myślowych. Dochodzi do sytuacji, w których niektórzy użytkownicy się denerwują, gdy nie uzyskują pożądanych odpowiedzi. Prawda jest taka, że uzyskane od czata GPT odpowiedzi są konsekwencją precyzji i głębi naszych zapytań. Gdy więc wpisuję szybkie zapytanie o taki format quizu, który mógłbym importować do MS Forms, chat GPT myli się i odpowiada, że mogę importować pliki CSV. Okazuje się, że do MS Forms możemy importować tylko pliki Worda lub PDF i to w odpowiednim układzie. Chat GPT proponuje mi układ, w którym widzę pytanie, odpowiedzi oraz poprawną odpowiedź. Dla MS Forms poprawna odpowiedź jest zbędna, gdyż ustawia się to ręcznie podczas tworzenia testów. Także dopiero w trzecim zapytaniu wyjaśniam szczegółowo, jak ma wyglądać struktura testu w Wordzie i uzyskuję poprawną z mojego punktu widzenia odpowiedź. Następnie kopiuję układ zaproponowany przez chat GPT i uruchamiam Worda. Wklejam nasz quiz i zapisuję plik pod nazwą quiz geograficzny. W kolejnym kroku uruchamiam MS Forms i korzystam z opcji szybki import, wskazuję plik Worda z naszym quizem i gotowe, quiz został zaimportowany. Musimy jeszcze tylko wskazać poprawne odpowiedzi dla każdego pytania, ewentualnie przypisać punkty i zmodyfikować inne opcje quizu. Widać jednak, że lwia część pracy, czyli budowa quizu i zapisanie go w interesującym nas formacie, to robota czata GPT.
Oczywiście w każdej chwili możemy edytować nasze pytania i odpowiedzi, a także możemy rozbudować nasz quiz poprzez kolejne interakcje z czatem GPT. W kolejnym przykładzie chciałbym pokazać, że chat GPT potrafi generować dane w układzie tabelarycznym. Wykorzystamy to do wyjaśnienia, jak działa funkcja logiczna jeżeli. Moje zapytanie wygląda tak: interesuje mnie zbudowanie przykładu, w którym opowiesz o tym, jak działa funkcja logiczna jeżeli w programach analitycznych takich jak MS Excel. W pierwszym kroku zbuduj tabelę w następującym układzie: pierwsza kolumna, imię i nazwisko, druga kolumna, wynik testu studenta. Trzecia kolumna, ocena. Tabela ma mieć 5 wierszy, wymyśl dane, ustaw próg oceny na 75% i omów, jak działa funkcja jeżeli na tym przykładzie. Chat GPT zaczyna od tworzenia tabeli i uzyskujemy następującą odpowiedź, którą widać na prezentacji. Następnie chat GPT w prosty sposób tłumaczy, jak działa funkcja jeżeli, pokazuje jej zastosowanie do naszych danych i prezentuje interpretację wyników. Na koniec chat GPT prezentuje końcowe wyniki w tabeli, gdzie widzimy, jak studenci poradzili sobie z testem. Oczywiście w tym filmie prezentuję prosty przykład wykorzystania czata GPT do analizy danych. Zachęcam do zabawy ze sztuczną inteligencją, która może tłumaczyć bardziej złożone problemy, zaczynając od zagnieżdżonej funkcji jeżeli, innych funkcji logicznych, czy też skomplikowanych funkcji w programach Business Intelligence. Jak widać, chat GPT dość dobrze daje sobie radę z problemami analitycznymi. Zachęcam wszystkich zainteresowanych do eksplorowania możliwości sztucznej inteligencji w tym zakresie. Ostatni przykład w naszym filmie dotyczy piosenki Hotel California. Moje zapytanie jest takie: omów w dwóch akapitach piosenkę Hotel California. Powiedz, jakie jest jej przesłanie. Chat GPT odpowiada, piosenka Hotel California zespołu Eagles jest znana ze swojego enigmatycznego i niejednoznacznego przekazu. Choć tekst jest bogaty w metafory i symbolikę, można odnaleźć kilka głównych tematów. Przede wszystkim piosenka wydaje się opowiadać o utracie wolności i poczucia uwięzienia w złudzeniach oraz uzależnieniach. Hotel California reprezentuje miejsce kuszenia i ucieleśnienie luksusu, ale jednocześnie jest pułapką, z której trudno jest wydostać się. Przesłanie piosenki może być interpretowane jako ostrzeżenie przed pokusami i złudzeniami życia, które mogą nas uwięzić, jeśli nie jesteśmy ostrożni. To utwór, który skłania do refleksji nad naszymi wyborami i konsekwencjami, jakie za sobą niosą. Jednakże Hotel California pozostaje również otwarty na różne interpretacje i pozostaje jednym z najbardziej tajemniczych i kultowych utworów w historii muzyki rockowej.
Na koniec chciałbym przypomnieć dwie żelazne reguły korzystania z narzędzi sztucznej inteligencji. Pamiętajcie, po pierwsze zawsze trzeba weryfikować informacje, które dostarcza chat GPT lub inne narzędzia generatywnej sztucznej inteligencji. SI po prostu czasem się myli lub, gdy nie zna odpowiedzi na pytanie, konfabuluje. Nie mamy do czynienia z myślącą maszyną, tylko z algorytmem, który, wyszkolony na miliardach danych, działa na zasadzie prawdopodobieństwa i kontekstu. Po drugie, powiedzmy, że w momencie nagrywania tego filmu, czyli w listopadzie 2023 roku, opracowaliśmy dobre praktyki korzystania z SI, ale nie ma jeszcze formalnych procedur dotyczących korzystania z narzędzi sztucznej inteligencji nie tylko w Uniwersytecie Szczecińskim, ale i na całym świecie. Rektorska Komisja do Spraw Stosowania Sztucznej Inteligencji w Uniwersytecie Szczecińskim, której mam zaszczyt przewodniczyć, na bieżąco monitoruje rozwój narzędzi SI, a także światową dyskusję o możliwościach i zagrożeniach związanych ze sztuczną inteligencją. Prace nad dobrymi praktykami, a także nad możliwościami wpisania sztucznej inteligencji w naszą akademicką rzeczywistość trwają. Na chwilę obecną obowiązują nas wszystkich uchwały Senatu dotyczące kodeksu etyki nauczyciela i studenta Uniwersytetu Szczecińskiego, w których jasno są określone standardy, ze szczególnym uwzględnieniem uczciwości, rzetelności, wolności, obiektywizmu w pracy naukowej i dydaktycznej. Ze swojej strony dodam jeszcze odwagę, ale także zdrowie, miłość i piękno. Tego się trzymajmy i patrzmy z nadzieją w przyszłość. Mam nadzieję, że zaprezentowane informacje były pomocne. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.